Tutaj mamy kukurydza. Tu było zboże. Tu mamy znowu kukurydzę. Patrzcie. Przy samiutkiej autostradzie. Przy samiutkiej. No. Ja już wolę chyba to zioło z tego miasta zjeść, powiem wam szczerze. Bo tu jest ruch niesamowity. Tu naprawdę sporo aut jeździ. I jadą ogromną prędkością. I to są hektary, nie? To się ciągnie, to się ciągnie i to się ciągnie. I to nie jest tylko w Polsce, to jest i w Niemczech, wszędzie tego pełno. No niestety, a później my myślimy, że kupujemy w supermarkecie coś dobrego. Że to jest super, że to jest piękne, zdrowe. Z drugiej strony to samo. Z drugiej strony też kukurydza. A ta kukurydza może być skarmiona teraz pod krowy. No pewnie, pewnie będzie skarmiona pod krowy. Z tej strony tu znowu też, tu była pszenica znowu, czy coś innego. I tu znowu kukurydza. I to trafi do zwierząt, te zanieczyszczenia stąd znowu. No i tak czy siak. I później to i tak trafi na końcu do nas, no. Także tak to mniej więcej niestety wygląda, no. Uprawy są robione, jak widzicie, przy samej autostradzie. I nikt się tym za bardzo nie przejmuje. I drzewa z jabłuszkami tutaj zaraz będą, tylko nie wiem, czy będzie widać. O! Są. Jabłuszka, jabłuszka! dziesięć piętnaście metrów, no maks dwadzieścia od autostrady. Jakie przepyszne jabłuszka. Mm. No niestety. Tu akurat mamy trawkę. I tu z tyłu była kukurydza, widziałem za tymi drzewami. Znowu, chociaż tu drzewa już jest fajnie, bo drzewa już to troszeczkę odgradzają. Dlatego drzewa to już jest bardzo fajny bonus. O. Bo tu już wtedy tak szybko to się nie przedziera do środka. O. Tam było z tyłu, tu znowu pola. I tak całe z drugiej strony to samo. <laughs> Także tak to wygląda. To akurat w Niemczech znowu. Mamy tutaj bardzo dużą uprawę chmielu. Masa chmielu. Ale żeby było śmieszniej, to ile to będzie? Z pięć do dziesięciu metrów od autostrady w Niemczech. No właśnie. I tak się uprawia. I też i warzywa. Z drugiej strony było chyba pole pszenicy.
Już zmłócone. I tam dalej też widzę pola się ciągną. Tutaj to samo, już też zmłócone pole pszenicy. Przy samej autostradzie, proszę bardzo. Tak to wygląda mniej więcej. Tu jest ruch duży, bo tak jak ja w mieście kiedyś pokazywałem zioła, tam nie było takiego ruchu, jaki jest tutaj. A tu już to wszyscy w sklepie będziemy wcinać i nikt nie powie, a to jest brudne, bo jest koło autostrady. No niestety, jak widać, nasze uprawy są koło autostrady. Chociaż tutaj jest w Niemczech, ale to i tak trafi przeważnie do nas, tak czy siak. W Niemczech wszystko mają, nawet i piramidy mają. Zaraz zobaczymy, to się jednak gdzieś chowie za tymi krzakami. O. <laughs> O. Z daleka wygląda jak piramida, jak prawdziwa. Można powiedzieć, jesteśmy w Egipcie. <laughs> A potężne to jest. Usypali, usypali. No, spore, spore. Widoki też tu konkretne. Jakby tylko nie ta mgła w powietrzu, właściwie mgła, na pewno jakiś smog, jak to lubią nazywać. <laughs> Tam całkiem w oddali, gdzieś tam, tam widać jeszcze jedna taka piramida stoi. <laughs> Też takie coś dużego usypane. A jednak się fajnie jedzie po niemieckich autostradach.
Nawigacja też dalej dobrze się sprawuje za granicą, którą wam pokazywałem. Cały czas bardzo fajnie prowadzi. Także jest super. Tylko trzeba pamiętać o internecie za granicą, żeby mieć, bo jak się nie będzie miało, to będzie lipa. A tu już było troszeczkę szukania z tymi pakietami. <laughs> Jak się ma telefon na kartę, no to niestety. Bo w abonamencie, z tego co wiem, to badają już w pakiecie za granicą. Dobra. Tutaj wygląda to tak troszeczkę jak u nas w domu. Też tu takie góry są. No, jesteśmy koło stu kilometrów od Dortmundu. I tu dość fajnie górzysto jest. Z tej strony są fajne widoki, tylko tu kurczę teraz zasłonięte wszystko przez drzewa. Zobaczymy, może gdzieś będzie jakieś przejaśnienie za chwilkę. O, tu widać fajne miasteczko. Wygląda jak w Bieszczadach. <laughs> No ładnie tutaj, ładnie w takiej dolinie se mieszkają. Ciekawie. No i wjechaliśmy do Dortmundu. Fajna droga z takimi drzewami tutaj się ciągnie. Ale naprawdę fajnie to wyglądało.
Za dwieście metrów trzymaj się lewego Borsteina.
Także już do Dortmundu i jeszcze stąd nam zostało
Za sto metrów trzymaj się lewego Borsteina.
gdzieś ze sto kilometrów do Venlo
Trzymaj się lewego Borsteina.
i będziemy na miejscu. <laughs> Pogoda fajna, słoneczko dopisuje, cieplutko. trzydzieści trzy stopnie. Także jest gorąco.
Za tysiąc metrów trzymaj się prawego pasa.
I wjeżdżamy! Granica Holandii. I wjechaliśmy do Holandii. Voel je zich nog thuis?
Nie.
Za pięćset metrów trzymaj się prawego pasa.
Zapytałem się, czy czuje, że jest w domu. Mówi, że nie. <laughs> No i gitara. I mamy od razu zjazd na Venlo.
Za dwieście metrów trzymaj się prawego pasa.
I praktycznie jesteśmy na miejscu. Także tyle.
Za sto metrów trzymaj się prawego pasa.
Dojechaliśmy. Kiedy to wyślę, nie wiem, się okaże, czy będzie internet. Także w każdym razie my już zjeżdżamy.
Trzymaj się prawego pasa. Potem za pięćset metrów ostro w lewo.
No i ostro w lewo i do domu. <laughs> Także tyle na dziś i pozdrawiam.
Za dwieście metrów ostro w lewo.